Szanowni drodzy rodacy, drodzy obywatele, jak wiadomo wam, siły złowieszcze sprzyjające Platformie Obywatelskiej stoją ramię w ramię za Hanną Gronkiewicz-Waltz. To mam nadzieję nieskutecznie nawołując do bojkotu wyjścia na głosowanie przeciwko Hannie Gronkiewicz-Waltz. Ja serdecznie zachęcam jak najliczniej, żeby rodacy wyszli i odwołali Hannę Gronkiewicz-Waltz. Teraz krótkie odniesienie dla Polonii mieszkającej za granicą, żeby jak najliczniej korespondencyjnie oddali głosy przeciwko Hannie Gronkiewicz-Waltz, żeby ją odwołali. Dosyć panoszenia się złowieszczych sił w Polsce. Dosyć Hanny Gronkiewicz-Waltz na stołku prezydenta stolicy. Drodzy młodzy rodacy i warszawiacy, serdecznie też apeluję do was, abyście 13 jak najliczniej wyszli przeciwko Hannie Gronkiewicz-Waltz i oddali swe bardzo cenne głosy niczym na wagę złota, ponieważ złowieszcza siła, złowieszcza partia Platforma Obywatelska i wiele innych partii zachęca rodaków, warszawiaków, żeby nie szli, żeby zbojkotowali. Donalda Tuska za takie coś trzeba postawić jak najszybciej przed Trybunał Stanu. Mówi to Radosław Siedlecki z Tłuszcza. Serdecznie zachęcam. Dziękuję.